Witam serdecznie, słuchajcie, wypróbujemy sobie, jak działa Uber na Sri Lance, dokładnie tutaj w Kolombo. Zamówiłem przez Uber tuk-tuka. Cena wyszła, zależy, to się waha normalnie jak i u nas w kraju. Także 1400 rupii, to jest jakieś 15 zł, 18 km. No i zaraz zobaczymy. W ciągu 10 minut miał podjechać. Nie pada deszcz, także nie ma co rozbijać się samochodami, tylko przejedziemy na świeżym powietrzu tuk-tukiem. No i zobaczymy, jak to wygląda. No i słuchajcie, jest taka sprawa, że z Ubera dwa razy zamawiałem i nie przyjechało. Słyszałem, że podobno z Ubera tak trochę walą kulki. No i zainstalowałem sobie tą aplikację Pick Me. Właśnie do podróżowania po Sri Lance. No i słuchajcie, nie wiem, 15 minut minęło od zamówienia. No i już chłopak przyjechał. Mamy 18 km, jedziemy do głównego takiego parku w Kolombo. Także zobaczycie sami. Właśnie z oddali widzicie centrum Kolombo. Święte krowy. Widać już, że czym bardziej zbliżamy się do centrum, tym jest większy ruch na ulicach.
Ok, 1000, wyszło 1070. Zapłacimy 100. Ok? Ok? To jeszcze masz 100. O, ok.
Goodbye.
Bye. See you. Zapłaciliśmy, wyszło na aplikacji 1076 rupii. No to jest jakieś 12 zł. No jeszcze dostał ode mnie gratisie 150 rupii, no to 2 zł. Ucieszył się bardzo. Naprawdę polecam tą aplikację. Uber nie działa. To już przekonałem się na własnej skórze, że zamawiałem dwa razy i dwa razy nie przyjechał. No. Także idziemy. Wihawa Wahaderi. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłem nazwę tego parku w centrum Kolombo. Widzę, że jest dużo ptactwa. Mogą być jakieś zwierzęta. Widziałem takie nory w ziemi wykopane. Właśnie dzisiaj rano zauważyłem, muszę sprawdzić, jak się nazywają te zwierzątka. Podobne do wiewiórek, ale mają takie pręgi wzdłuż ciała do ogona. I o, tutaj proszę. To jest
Sir, Ficus Benjamina.
Ficus Benjamina.
Yeah, your country, your house plant in the room.
Yeah.
Sri Lanka very big here.
Jest.
Where are you from?
From Poland.
Poland, very good.
Yeah.
Beautiful country. I am a gardener here.
Yeah, beautiful garden.
Yeah. Look to the Poland guy is coming here. Sir.
Tak, my te fikusy mamy takie małe w doniczkach, a tutaj jest taki olbrzymi.
Here, madam, Poland lady.
Przepiękne drzewo. Zobaczcie, jakie korzenie napowietrzne. Niesamowite. Ciekawostką jest, że park został zbudowany na dawnej plantacji drzew cynamonowych. Kępa bambusów, ale jest niesamowita. Zobaczcie, jakie potężne kije bambusowe. O, jest i zwierzątko. Właśnie to chyba one robią te norki. Proszę bardzo.
Przepiękne są te palmy.
Tu jest ta wiewiórka.
Jest tu też? No tam też była, też właśnie nagrywałem. No jest. No one są wszędzie po prostu. Miejski ratusz w Kolombo. Podobno to był ten sam projektant, który projektował Biały Dom. A tutaj mamy posąg Buddy. No i zakazane jest to właśnie na Sri Lance, że nie można sobie robić selfie. To znaczy, żeby stać do posągu kogoś świętego tyłem. Można filmować oczywiście przodem, ale nie tyłem. Nie można robić sobie selfie. Po wyjściu z parku kierujemy się w stronę głównej plaży Kolombo. Jesteśmy na takim miejskim bazarku. No, tego to bym spróbował. Okej, to jest taka śliwka. How much? Oh, yeah. Weź sobie.
Sit out.
Six, six. Okay? Yeah. Okej, może jakiegoś kokosa sobie weźmiemy. Okej. Okej.
200.
Tak, wychodzi, słuchajcie, 215, także to jest jakieś 2 złote. Okej. Ja spróbuję. Świeże mango. Ale jakie słodkie. No, powiem, naprawdę. U nas chyba jeszcze takiego słodkiego to nie jadłem. No i jak? Słodziutkie, nie? Jabłka pewnie są drogie. Arbuza czy jakieś też w sumie owoce to chyba też kupimy u siebie, nie? Zobaczcie, jakie czerwone banany.
Hello. Hello. Tak. O, jest durian. Bierzemy na challenge. Papryczki. Nie wiem, co to jest. Trzcina cukrowa chyba. Kokosy. O. A to jest durian. Już taki świeży, bo już pęka. Kobra? O.
Don't see cobra?
Wydaje mi się, że pierwszy raz w życiu chyba widzę kobrę na żywo. Ten lokalny pogromca węży przyznał się, że ta kobra nie ma zębów. Na każdym kroku można spotkać lokalnych sprzedawców, którzy sprzedają takie lokalne przysmaki, rybki, kraby, jakieś krewetki w cieście smażone na głębokim oleju. Po chwili zaczepia nas lokalny kierowca tuk-tuka, który proponuje nam zwiedzanie najciekawszych miejsc w Kolombo.
Where are you from? Russia? Russia?
No, no, no. From Poland.
Poland.
Yeah.
Language change.
Yeah.
Oczywiście na początku najlepiej jest uzgodnić tą cenę już z góry, żeby później nie wyszły jakieś nieporozumienia. On sam zaproponował za to zwiedzanie 1000 rupii lankijskich. Nawet żeśmy się z nim nie targowali, bo to jest na nasze między 10 a 11 zł, także śmieszne pieniądze. Oczywiście chcąc zwiedzić najciekawsze miejsca w Kolombo, trzeba by poświęcić co najmniej jeden dzień albo dwa. My mamy na to popołudnie, także niektóre miejsca oddalone są od siebie o kilka kilometrów, także najlepiej jest poruszać się właśnie takim transportem miejskim, jak jest tuk tuk. Teraz znajdujemy się w parku Gangaramaya. Sala Pamięci Niepodległości. Miejsce szczególnie ważne dla Sri Lanki, upamiętniające porozumienie i zakończenie walk wewnętrznych. Wojna domowa na Sri Lance trwała w latach 1983 a 2009. Toczyła się między siłami rządowymi Syngalezów a etniczną większością tamilskimi separatystami z organizacji Tygrysy Wyzwolenia, którzy dążyli do utworzenia własnego państwa na północnej i wschodniej części wyspy. Okay, beautiful.
අපි දැන් යනවා Victoria Park එක ගාවට පොඩි බිල්ඩින් එකක් තියෙනවා, ඒක බලන්න.
W dzisiejszych czasach nie ma żadnego problemu, żeby się porozumieć i właśnie tak dogadujemy się przez tłumacza.
ටැබ් එකක් තියෙනවා බලන්න. ඊට පස්සේ යනවා ශ්‍රී ලංකාවේ තේ කොළ තියෙන තැන. එතෙන්ට ගියාම ඔය කට්ටිය තේ කොළ තේ දෙනවලු. Sinhalese.
Okej, o. Teraz przed naszym przybyciem znajduje się piękny park, a także dwa lub trzy inne miejsca, które warto zobaczyć. Można też napić się herbaty, ale nie pobierają za to opłat. Okej, very nice.
Good.
Okej, very good. A teraz znajdujemy się przed starym budynkiem parlamentu w Kolombo.
No i przypadkowo poznaliśmy kierowcę tuk-tuka, który zaoferował nam właśnie po Kolombo taką odwózkę. Pokazał nam no, najładniejsze miejsca, te, które warto zwiedzić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pieniądze, powiedział nam 1000 rupii. Jest 10 zł, może 11. To jest niewiarygodne. Jeździ z nami już chyba czwartą godzinę. Także no naprawdę jestem w szoku, pod wrażeniem, jeżeli chodzi o te pieniądze. No i teraz żeśmy go jeszcze jak gdyby zatrudnili, żeby nas zawiózł do tego domu, gdzie mieszkamy. To jest około 20 km od Kolombo. Też dogadaliśmy się o cenę, śmieszną cenę. No i pyta się, co jutro robimy. No my mówimy, że chcemy jechać dalej na południe. To jest jakieś, no nie wiem, ze 100 km może ten jeden dzień do następnego miejsca. I powiedział, że może z nami jechać, może nas zawieźć. Także jak dogadamy się o cenę, to naprawdę spoko gościu. Także jakby coś, to go polecam. A tak wygląda. O. Witam serdecznie. Dzisiaj na tapetę weźmiemy taki owoc. Niektórzy pomyślą, że jest to liczi, ale jednak nie. Ten owoc wywodzi się z Azji. Kwitnie, owocuje dwa razy do roku. Właśnie teraz w grudniu. Teraz mamy grudzień. I słuchajcie, nazywa się rambutan. Zaraz go przetniemy. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Słuchajcie, liczi nie ma tych włosków tutaj, także zobaczcie, przeciąłem teraz. No po prostu taka śliweczka, ale jaka duża. No naprawdę, zobaczcie, jaka duża. Smak przepyszny, słodki. Nie wiem, do czego to porównać. Czy do rodzynek, ale naprawdę takie mięsiste. W środku ma pestkę. Spróbuję tą pestkę zasiać. Ciekawe, czy urośnie jakieś drzewko. Nie wiem, czy w Polsce coś takiego znajdziemy. Jeszcze raz powtórzę, rambutan się nazywa. I słuchajcie, tutaj w Azji za 6 takich owoców na wagę pan mi wziął, dałem 200 rupii, to jest około 2 złotych. Także naprawdę śmieszne pieniądze. Polecam bardzo. Cześć i do następnego.
Tego szamana. Welcome home, Malika. Saga po nas przyjechał. Bye bye. Trzy.
Opłukaj sobie nogi.
Okej. Coś zdrowego.
To dla niego chyba jest.
Thank you.
Passion.
No to jest takie coś? Słyszałem, żeby unikać takich zbiorników wodnych.
Ayubowan mean we wish to you make long life. Okay, yeah. Come inside.